W drugim oknie, zbliżonym wyglądem do okna prezentującego bazę poleceń, możemy wybrać jedną z predefiniowanych akcji. Okno to również składa się z dwóch części i w jednej wyświetlana jest pełna lista wbudowanych w program czynności, a w drugiej wyświetlany jest opis aktualnie podświetlonej akcji. Aby przypisać jakąś akcję do polecenia głosowego, klikamy w wybraną pozycję, a następnie w przycisk Użyj. Polecenia głosowe nie miałyby sensu, gdybyśmy nie mogli przypisać do słów pewnych czynności, które zostaną wykonane, gdy tylko program rozpozna naszą mowę. Dlatego też do każdego polecenia lub inaczej komendy musimy przypisać akcję. Wyświetlana lista stanowi jedynie skromny ułamek wszystkich możliwości programu. W Spikit dwa akcje zostały podzielone na pewne kategorie. Na liście wyświetlane są akcje, które otrzymały pewne z góry określone nazwy, na przykład zwiększ przezroczystość siatki lub wyświetl siatkę. Istnieją jednak akcje, które także możemy przypisać do słów polecenia głosowego, ale którym nie możemy już nadać żadnych stałych nazw, bo zależą od innych czynników. Możemy utworzyć polecenie głosowe, które, gdy je wypowiemy, skutkować będzie wpisaniem za nas czegoś w polu formularza na stronie W W W lub innej aplikacji, na przykład naszą nazwę użytkownika. Wpisz nazwę. Akcją w tym przypadku jest wpisanie tekstu, który umieściliśmy w cudzysłowie. Wpisz nazwę. Możemy utworzyć polecenie głosowe, które, gdy je wypowiemy, skutkować będzie naciśnięciem pewnej prostej lub skomplikowanej sekwencji klawiszy. Akcją w tym przypadku jest naciśnięcie poszczególnych klawiszy, których nazwy wpisaliśmy w polu akcji. Spikit ułatwia nam tutaj bardzo proces wpisywania takich nazw.
Zaznacz. Oczywiście funkcja ta idealnie nadaje się do sterowania wszystkimi innymi programami i grami w systemie Windows. Jest tak dlatego, ponieważ większość aplikacji posiada rozbudowany mechanizm skrótów klawiszowych. Możemy także utworzyć polecenie głosowe, które gdy je wypowiemy, skutkować będzie przejściem pod wskazaną lokalizację, ścieżkę bądź adres strony internetowej, na przykład Facebooka lub YouTube'a, uruchomieniem klienta F T P czy komunikatora sieciowego. Wystarczy bowiem, że taki identyfikator zasobu, tak zwany U R I, umieścimy po znaku at w cudzysłowie. Wejdź na YouTube. Wejdź na YouTube. Możemy w końcu zrobić coś naprawdę świetnego. Dzięki współpracy Spikit z pewną wyjątkową funkcją wyszukiwarki DuckDuckGo. Połączenie tych dwóch narzędzi daje naprawdę rewelacyjne rezultaty. Krótki pokaz zobaczymy już za chwilę. DuckDuckGo to świetna alter-, alternatywa dla dostawców usług wyszukiwania takich jak Google, Microsoft czy Yahoo. DuckDuckGo gwarantuje anonimowość wyniku wyszukiwania i dostarcza te wyniki w sposób neutralny. To jest, nie dostosowuje treści do profilu osobowego użytkownika, jak czynią to inni. Jest tak naprawdę tym, czym dawniej był Google. Spikit wykorzystuje tak zwane znaczniki bang, które umożliwiają natychmiastowe wyszukiwanie treści w setkach różnych serwisów internetowych, takich jak Facebook, Google, Yahoo. DuckDuckGo otrzymuje zapytanie od Spikit i przekierowuje je do odpowiedniej strony. Najlepsze jest jednak to, że nie musimy znać pełnego, często skomplikowanego adresu w sieci, lecz jej krótką formę dodaną do wyszukiwarki DuckDuckGo. Co najważniejsze, każdy może dodać własne znaczniki do serwisów, z których sam na co dzień korzysta. Zobaczmy, jak wygląda to w praktyce. Przechodzę Przechodzę do strony duckduckgo kropka com bank, aby dowiedzieć się, że poprawnym znacznikiem dla YouTube jest Y T lub YouTube. Dodaję w Spikit polecenie głosowe znajdź film i przypisuję do niego akcję YouTube. Gdy tylko Spikit rozpozna to polecenie głosowe, poprosi mnie o wypowiedzenie nazwy filmu, przedmiotu, tego, czego naprawdę szukam w danym serwisie. Mogę wypowiedzieć wszystko. Od wersji drugiej Spikit, poza możliwością rozpoznawania mowy z niewielkiego słownika, posiada możliwość przesłania mowy na zewnętrzne serwery w celu dokonania lepszej analizy. W chwili obecnej program doskonale współpracuje z WebSpeech A P I dostarczanym przez Google. Znajdź film. Technologia rozpoznawania mowy dla każdego. Spróbujmy z innym przykładem. Przetłumacz. G-Translate. Przetłumacz. Co myślisz o nowych funkcjach programu? Więcej już wkrótce, bo nowy Spikit to naprawdę potężna dawka innowacyjnego podejścia do kwestii wykorzystania technologii rozpoznawania mowy w naszym codziennym życiu.